Leży.
Jak ja wyleję tą butelkę ci na krocze, to wtedy możesz tam
Kurwa.
Dobra, mama, idź stąd.
jęczeć.
Sio, szybko.
To możesz wtedy jęczeć, a tak to nie jęczeć mi.
Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie i dzisiaj wchodzimy w sezon drugi, tak w Apexie tego dawno nie było, można powiedzieć, że dawno nic się nie działo u mnie na kanale i powracamy tutaj z moich wakacji, tak można powiedzieć, z moich wakacji i będzie się dalej działo, będą różne rzeczy, tak, będą różne rzeczy, ale nie będę tego przedłużał, idziemy dalej! Byłeś na dachu?
Tak.
O.
You hate me. You know what I'm doing.
O nie, mam wingmana, chcesz wingmana?
Nie. Pierdolę, teraz będę grał. Ja nie wiem jak się. Mam Mozambika to.
O, mam fioletowy magazynek do lekkiej. Ktoś tu jest chyba.
No to weź ty, nie. Ziomek.
O kurwa, przy mnie są typy.
Mam alternator.
Dobra, leży typek.
Gdzie ich masz?
Na razie jednego. Tam jest drugi typek, pomoc. <clears throat> Tam, nie, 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 nie.
Tu gdzieś.
Nie, tam.
Tak. Ja wiem, że tam, ale słyszałem coś tu.
Dobra. Tu gdzieś Octane biega, jak widziałem. Dobra, masz coś? Ej, na dachu.
Mhm.
Tu.
Wchodzę tam.
O, kogoś rewajwują.
Tutaj? Tutaj, chodź.
Dobra.
O, typ biegnie.
Dobra, wejdę tu na dach. Masz go?
Fioletowego armę ma.
Gdzie on jest? Nie widzę go. Tu jest! Dobra, leży. Nice.
Leży. Typy gdzieś tu. Czy co to jest?
Nie, to jest smok.
I kurwa smok.
No smok. Gdzieś tu.
Typy, typy. Nie.
Nie, to jest smok.
Ktoś tu chodzi. Tu ktoś chodzi.
To...
W domku. Słychać normalnie. Na górze.
Biegnę. Ej, na dachu, na dachu.
W środku. Leży jeden.
Dobra, wchodzę tam. O nie, dostałem. Na górze!
Widzę.
O nie! Dobra, nice. Ja chcę przebijacza do tego alternatora. O, tu jest smok, tu jest smok.
Co to jest?
Ej, tu typy, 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 typy.
Gdzie?
Czekaj, kto dał ten do? Kto?
Typy. Będą lecieć pewnie.
O, tam są. Bo tego smoka można zabić.
Lecimy tam. Lecimy tam, dawaj.
Nie wiem. Gdzie oni są?
Ma ten, Disruptora. Ja to chcę, kurwa.
Nie! O mój Boże. Dobra, nice, nice, nice. Zasłoniłeś mi wszystkie pociski, ale dobra, nice.
Strzelają do nas.
Tak?
No. O kurwa, dostałem.
Gdzie? Skąd? O mój Boże.
Z daleka, z daleka. Możemy przyjść boki.
Nie wiem, ja tam raszuję jakoś. Ty postawiłeś coś? Postawiłeś to ku? Widzę go.
Strzelają do mnie, o kurwa.
Łom. Czekaj, bo ja nie potrafię z tego celować. Nie potrafię opanować tego strzelania z tej broni, niestety.
Co jest? Poczekaj, ty, nie wchodź tam. Nie wchodź tam. Słyszysz?
No bo dostał do... Tło! Co to za... Tam gdzieś się przede mną napierdzielają. O! Słyszę, słyszę, słyszę.
Idę, idę. Poczekaj może na nas.
Tu widzę, jak się strzelają. Dobra, położyłem typa. Wow, man, tu są trzy składy, mordo.
Jazda z nim. Może ciężki trochę.
Wow, ej, obkrążyli mnie. Dobra, nice.
Lagi mam straszne. Ja pierdolę tą grę. Leży jeden.
Co, on do ciebie wszedł, czy co?
Tak.
Ja nie widzę tak, kurwa. No i zlutuję, kurwa.
Jezu, co ja zrobiłem? Jest. O mój Boże, problem. Czy to jest jakiś typek?
Idę z drugiej. Idę z drugiej. Co? Laczek, szybko, szybko, szybko. 10, 10 ucieka.
Gdzie on?
Gdzie? Nie, nie w tą stronę, zaznaczyłem się. Za tobą.
To jest...
No. Kurwa. Ring. Podnieś się szybko.
Oh, man!
Chuj.
A to nie, to jeszcze jest słaby.
No i. O i tak nie zdążę.
Masz jakiegoś chwila używaj. Nie, no tutaj zdążysz.
No nie wiem.
Powiedz, że masz ten, powiedz, że masz ten. Dobra, leży, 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 leży. Teraz zostaw zabójcą zabójstw.
Może ten mała stringe.
Ej, ja... Masz jakieś ten? Nie mam właśnie nic. Masz jakieś pancerzyki?
4, kurwa. A, szybko.
Ja nic nie mam dosłownie, kurde, nic, nie. A zawsze miałem tego dużo, co nie? O, tam się survivowali. Słyszałem chyba coś.
Mam lagi okropne. Ko mnie! Na mnie.
Dobra, leży, leży, leży. Na dachu położył się, na dachu się położył.
Dobra, dobra. Wchodzę tam. W środku.
Dobra, wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Tu. Czemu? A, martwy.
Dobra, masz kogoś? Dobra, nice.
Leży, dobra.
Dobra, nice, nice. O, typek.
Idzie, idzie, idzie.
Dobra, leży, leży, nice.
Leży.
Kto... Dobra, oddział poszedł, kaput.
Cały? Tu jest dach pewnie w ringu.
No. Dobra, no.
Idziemy sprawdzić, co miał?
No, powiem ci, że tak trochę kiepsko, wiesz.
Czemu?
No bo wiesz, teraz nie ma tego. Tam jest typek.
Oni są zamknięci. Oni są zamknięci tutaj.
O kurwa, ty. Jak to bije.
Kto?
No, a jak to bije, ty. No zaraz zdechnę. Przeżyjcie to. Już idę.
Tu jest na górze. Ej, na górze, na górze, na górze!
Laczek, uciekaj. Uciekaj. Leży.
Rzucam tam granat do niego.
Prawie leży. Jeden jeszcze tylko?
Chyba tak, na górze. Ta lifeline.
Dwóch. Uważaj. Leży? Jeszcze jeden.
Dobra, nice. Gdzie ona jest? Za mną! Tam!
Dobra.
Dobra, nice, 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 nice!
Nice, ładnie.
Nice.
Tu.
Weź ten, zobacz szybko na górze. Wejdź na górę, zobaczyć tego. Ringa na next one.
Typy, typy, typy. Typy na górze, typy, tak.
Na górze? Biegnę do ciebie. Rzucam granatami do nich. Dostał typek ten!
Prawie leżą.
No ja też prawie leżę, wiesz. Dobra, wracam do siebie. O nie! Kacper! Mastiff! Masz tam kogoś?
Leży.
Jak ja wyleję tą butelkę ci na krocze, to wtedy możesz tam
Kurwa.
Dobra, mama, idź stąd.
jęczeć.
Sio, szybko.
To możesz wtedy jęczeć, a tak to nie jęczeć mi.
Nie ma ani jednego shielda.
Dostałem. Oh shit. Ma ten typek coś?
No, shieldy.
Jezu Chryste. A ten? O!
No, typy są.
Jezu, tu nic nie ma. Boże, ej. Ale to jest smutne.
Dobra, jazda tam.
Daj na górę może ten. Rzuta. Masz rzuta tu?
Nie da rady tam.
Nie da? Dobra, ale jesteśmy bezpieczni.
Dobra, chodź, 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 chodź.
To jest swój...
Typy, bardzo blisko. Na górze.
Gdzie? Ej, na górze, tam. Dobra, leży, leży. Nice, nice, nice. Wiesz coś, kapce bardziej przykrę? Że ja nagrywam, a mi mama weszła, jest na kamerze. <laughs> No nie wiem, czy Deep dostaje. Da się na tą górę jakoś wejść?
Tak, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Gdzie jesteś?
Dobra, PDD 45. Tylko nic nie widzę, w tym jest problem. Wow!
Krabera ktoś miał ogólnie tutaj.
Tam jest typek. Kurde, da się na tą górę wejść? Tak trochę kiepsko bym powiedział. Tam widziałem typa, tam był.
Tam jest. Nie, nie, czemu? Why are you shoot?
Kurde.
Złaź stąd, złaź stąd.
Nie, ale tutaj.
Zdradź naszą pozycję.
Wow!
Uciekaj, uciekaj.
Coś mocnego było.
Kurwa. Na górze tutaj. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. W drugą stronę. Tam biegnij.
Tutaj, do domków. Oh, man.
Ja tutaj zostaję. Chodź do mnie. Jesteśmy rozproszeni. Jak będziemy w ogniu. Chodź tu!
Ty, ja nie jestem w ogniu, ja nie jestem w ogniu.
Chodź tu. Już mi się shieldy skończyły. Będą szli zaraz tamci, no.
Tutaj.
Znaczy, chodź się tu skryjemy.
No spokojnie, o, ja jestem tu. Kasper, patrz, patrz, jaka tu skrytka, patrz. Tu można się schować. <laughs> Oni chyba skoczyli stamtąd, oni chyba pobiegli na tamtego dinga. Aj, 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 aj. O mój Boże.
Tylko nie przeleć. Są tu.
Dobra, widzisz ich? Widzę, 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 tu jest typek, tu jest typek.
No to ale nie strzelaj.
To jest.
Don't shoot.
Ja w niego trafiłem, ups. Widzę go, widzę.
Kurwa, idiot.
Dobra. Ale mimo wszystko trzeba tam zaszować.
No, ja bym poczekał, aż oni się...
Oni się tam strzelają. Tam jest typek.
Jazda.
Wchodzimy tam czy coś, bo nie wiem.
Kurwa, jeden prawie leży. Ale poczekaj, czekaj, jeszcze nie wchodź, nie wchodź jeszcze.
O, czekaj. Uklęknę, widzę typa. Boję się,
Nie mam shieldu, poczekaj.
Boję się, że to
Uważaj.
Boję się, że to kabel, co nie?
Potem poczekam, aż oni się poznajdują.
Tam oknem skoczył. Tam oknem skoczył.
No patrz.
Dobra. Ty, bo link się zamy!
Prawie jeden leży.
Ty, tu jest typek.
Gdzie?
Tu obok mnie. Dobra, nice, leży, leży, leży.
Dobra.
Kładziemy go.
Połóż go, no.
Nie widzę go.
Leży.
Dobra, on ma.
Tam kolejny. Jazda tam, jazda tam, na trzeciego.
On miał kabela, ten typek miał kabela.
Dobra.
Dobra.
Leży jeden, jeden skład leży. Jeszcze jeden.
Ta? Gdzie oni są?
Dobra, jeszcze jeden chyba. Typ. Za mną, za mną. Nie.
Nie, to ja.
Gdzieś tu, gdzieś tu, gdzieś tu.
Kurwa, za mną. Leżę. Chodź tu szybko, podnieś mnie, podnieś mnie. Tu, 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 tu. Na górze, na górze, na górze. Na górze, uważaj.
Właśnie widzę.
Kurwa, spierdalamy.
Oh shit. Nie!